Tworzenie tabeli rozmiarów. Z lewego menu wybieramy tabela rozmiarów. Następnie w systemie mamy już utworzone kilka tabel. Przykładowo tu tabela rozmiarów lub tabela kasków. Możemy z akcji skopiować sobie wcześniej utworzoną tabelę i wyedytować ją, dostosować do naszych wymagań. Ja sobie pozwolę skopiować tą tabelę rozmiarów i napiszemy, że to tabela rozmiarów dwa. Następnie przechodzimy na dole. Mamy tutaj całą konfigurację tabeli. Używamy tutaj rozmiarów. Tutaj podajemy, podajemy interesujące nas wymiary. Możemy odjąć sobie kilka rozmiarów na przykład, albo możemy również rozmiary sobie dodać i wypełnić danymi. Oczywiście dane teraz wpisywane przeze mnie są danymi przykładowymi. Jak mamy wpisaną tą tabelę, możemy ją opublikować. Wracamy z powrotem do zbioru tabel i z momen-, z, mamy już, jak widać, trzy tabele. A teraz po utworzeniu tabeli musimy, musimy tabelę przypisać do danego produktu. Robimy to w ten sposób, że możemy tutaj sobie to z pozycji samej tabeli wyszukać sobie produkt. Ja przypiszę to do tego naszego produktu testowego i zapisujemy zmiany. I tabela jest już przypisana i jest dostępna na produkcie. Możemy to sprawdzić w produktach. Wyszukujemy nasz produkt, do którego właśnie przypisaliśmy tabelę. Jest to produkt testowy. Mogę go zobaczyć. I pojawiła się tutaj tabela rozmiarów. I tak jak widać, są nasze dane, które wcześniej wprowadziliśmy. A drugi sposób przypisywania tabeli rozmiarów to jest przypisanie z pozycji samego już produktu. Również z tej pozycji możemy zrobić to. Odszukujemy, odszukujemy sobie tabelę.
Mamy tutaj, ja teraz zmienię tą tabelę na tabelę rozmiarów. Zapisujemy i możemy sobie zobaczyć produkt. I ten produkt będzie miał już przypisaną do siebie tabelę rozmiarów, ale tabelę rozmiarów jeden. Możemy tworzyć tabelę w dowolnej konfiguracji, możemy tworzyć dowolną ilość tabel. Tak naprawdę możemy nimi zarządzać. Możemy tworzyć grupę tabel albo jedną tabelę przypisać do grupy produktów, do producentów i do takich rzeczy. Dziękuję.